Dzisiaj będzie sprostowanie jednej kwestii, ponarzekam na Dragon Age Veilguard i opowiem o tym, że zostaję antywoke griefterem przez Kinocentryka. Ja się nazywam Jakub Lipowski, a to jest dziesiąty odcinek Niezłej Lipy. Miejscami będą się dzisiaj pojawiać obrazki. Zacznijmy od sprostowania filmu Problemy ideologicznych produkcji na przykładzie chrześcijańskich filmów i jak im zaradzić. Ja pod filmem dodałem komentarz wyjaśniający sprawę, ale może komuś umknął. Generalnie w trzech miejscach wymiennie użyłem zwrotu katolicki zamiast chrześcijański. Ma to o tyle duże znaczenie, że użyłem tam filmu Bóg nie umarł, który jest filmem protestanckim. Dodatkowo jedna z testowych miniaturek miała napis na bazie katolickich filmów, co mogło wprowadzać w błąd. Dziękuję Ksaweriuszowi i Paulinie Gabrys osiem osiem siedem cztery za wyłapanie błędu oraz zwrócenie mi uwagi. Pozdrawiam też Kingę Jęż cztery dwa osiem, bo zauważyła jeszcze jedną ważną rzecz. Przywołany C S Lewis należał do kościoła anglikańskiego, więc użycie terminu katolicyzm w jego kontekście również było błędne. Pomówmy jeszcze o filmie, bo dostał sto pięćdziesiąt siedem łapek w górę i siedemnaście w dół, czyli aż dziesięć procent. Ilościowo jest to najwyższy wynik na kanale, a procentowo drugi najwyższy po materiale o tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Z czego to wynika? Otóż w filmie pojawia się krytyka pewnych zjawisk obecnych w popkulturze, konkretnie chodzi mi o wpychanie jakiejkolwiek ideologii na siłę. Ja ukazałem to z pomocą krzywego zwierciadła i przesadzonej metafory, co wprost mówię pod koniec filmu. Niestety część osób odpaliła się już na sam start, że jak ja śmiem krytykować chrześcijańskie produkcje, skoro druga strona tak robi, a nie oni. No nie wszyscy załapali ukryte znaczenie, więc od pewnego momentu zacząłem pisać w komentarzach wprost, o co chodzi. Tym samym wkurzyłem kilku chrześcijan oraz parę osób antywoke, jak i pro-woke. YouTube pokarał mnie za tak bezczelne zachowanie i uciął zasięgi mimo rekordowego początku, porównywalnego z tym z filmu o rasach. Gorzkie jest życie na tym Łez Padol. No ale przynajmniej wydarzyła się jeszcze jedna ciekawa rzecz. Mój widz Angron myślnik D siedem L podesłał ten film niejakiemu kinocentrykowi, youtuberowi zajmującego się serialami, filmami, książkami i grami wideo. W kwestii dzieł kultury poruszamy się po podobnych polach. Kinocentryk ma na ten moment około tysiąc sześćset sześćdziesiąt subskrypcji i powiedziałbym, że jest to raczej lewicowy twórca. Pewnie dogadałby się z Jordanem i Orestesem. Nagrał nawet godzinny materiał na kanały antywoke takie jak Critical Drinker, trzysta Kultura i Drwal Rębajło. Opublikował też film Dlaczego wszystko jest woke i jak działają popkulturowi grifterzy. Ja go obejrzałem i pojawiają się w nim dobre punkty. Nie zgadzam się w pełni, ale polecam go obejrzeć. Zrobił to chociażby Angron, który wcześniej prowadził pod nim dyskusję.
dwudziestego dziewiątego października w osobnym komentarzu podlinkował pod nim mój materiał o produkcjach ideologicznych. Zaraz wam go pokażę razem z odpowiedzią, ale najpierw pozwolę sobie puścić fragment materiału Kinocentryka na przyspieszeniu jeden dwadzieścia pięć.
Na koniec oczywiście chciałbym zaprosić Was do dyskusji w komentarzach. Uważam, że te tematy są teraz elektryzujące, są też niestety mocno polaryzujące, więc ważne jest to, żebyśmy sobie dyskutowali, żebyśmy mieli właśnie taką refleksję, żebyśmy przemyśleli sobie pewne rzeczy. Na pewno jest coś, czego ja nie dostrzegam, na pewno Wy chętnie chcielibyście mi coś wyperswadować. Czekam na to, bo w ten sposób możemy się czegoś nauczyć, możemy stawać się lepszymi ludźmi, że tak powiem, już górnolotnie na koniec.
Przejdźmy teraz do komentarzy. Angron. Na podstawie chrześcijańskich filmów wyjaśnił problem z woke. Wstawiony link do mojego filmu. Kinocentryk. Jeśli to nie jest satyra i zarówno autor, jak i ty bierzecie to na poważnie, to mam do powiedzenia tylko wielkie iks de. Ja rozumiem, że Kinocentrykowi nie chciało się merytorycznie kłócić z randomem z internetu pod filmem sprzed ponad tygodnia. I tak fajnie, że w ogóle Angronowi odpisał. Aczkolwiek ja mam problem z tą wymianą zdań. Jeżeli Kinocentryk ma zarzuty do mojego materiału, to mógł chociaż napisać pod nim rzeczowy komentarz. Wypisać jasno, z czym się nie zgadza, co mu się nie podoba i tak dalej. Wydaje mi się, że napisanie mam do powiedzenia tylko wielkie iks de pod materiałem, w którym krytykuje się niemerytoryczny sposób dyskusji, wypada niepoważnie. No ale ta wymiana zdań ma ciąg dalszy, który mnie wkurzył. Czytam całość, żeby nie było zarzutów, że wyjmuję zdanie z kontekstu. Angron. A co ci się nie podoba? Wcale takim ideologicznym słoniem w przedpokoju nie są dobrzy orkowie w Rings of Power, iks de. Kinocentryk. Dobrzy orkowie? Ja nie znam za dobrze Tolkiena, ale słuchałem znawców tematu, jak najbardziej to orkowe przedstawienie w R O P jest zasadne dla twórczości Tolkiena. Ale generalnie to na każdym podstawowym poziomie, poznawczym, teoretycznym, empirycznym, ten materiał wypadłby tylko nieźle jako prawicowa satyra, bo jeśli jest na serio, to ręce opadają. Zacznę i skończę tylko na słowie ideologia. Każde dzieło jest zawsze podszyte jakąś ideą, to po pierwsze, a po drugie zależy, co uważacie za ideologię, bo jest różnica między poglądami a przyzwoitością. Pominę segment z orkami, bo on jest poza tematem. Niestety Kinocentryk znowu nie odnosi się w merytoryczny sposób, tylko rzuca hasłem, jeśli to jest na serio, to ręce opadają. Mógł się jeszcze odnieść konkretnie do tematu, bo ja podałem definicję produkcji ideologicznej w swoim materiale. No ale tego nie robi. Drugi raz. Dalej Angron pisze. No widać tą przyzwoitość w produkcji Netflixa iks de. Wstawiony link do materiału o Tomb Raiderze. Kinocentryk. Nie będę oglądał tego materiału, bo już mnie po minucie totalnie odrzucił. Chłop robiący aferę o cyca iks de. Jeśli napakowana kobieta w popkulturze jest ideologią, w nawiasie nie uważam, że tak myślisz, ale jeśli, zamknąć nawias, to serio nie dogadamy się. Ja początkowo miałem się nie odnosić do tej dyskusji, ale ten ostatni komentarz przelał czarę goryczy, bo moim zdaniem podpada pod manipulację.
Ja to sprostuję na wszelki wypadek, bo jeszcze przyklei się do mnie łatka prawicowego griftera. Mam też świadomość, że oburzyłem się o komentarz, który widziały pewnie trzy osoby, czyli ja i uczestnicy dyskusji. Kinocentryk stwierdził w nim, że robię aferę o biust. Ja obejrzałem swój materiał jeszcze raz. Ja sprawdziłem skrypt i mam wrażenie, że niczego takiego nie robię. Relacjonuję, co widziałem w sieci, czyli narzekanie na design Lary i zmianę orientacji w sposób przesadzony, żeby przyciągnąć uwagę. Rzucam hasłami takimi jak klasyczny Netflix, płaska lesbijka, a przy porównaniu z C jeden mówię o ironiu. Wrzuciłem też takiego prześmiewczego mema. Wydaje mi się, że gdybym się tym na poważnie przejmował i kręcił aferę, to użyłbym innego przekazu. Sam mówię, że kontrowersje są najmniejszym zmartwieniem serialu, ale trzeba wytrzymać trzy minuty, żeby to usłyszeć. Przywołuję opinię człowieka z A S P, który nie krytykuje koncepcyjnie designu Lary, co innego wykonanie i proporcje. W podsumowaniu bagatelizuje nawet znaczenie kontrowersji. Wydaje mi się, że ciężko to uznać za robienie afery o cyca, jak to Kinocentryk ujął. Wierzę, że to był po prostu niezbyt przemyślany skrót myślowy. Mi się wtopy też zdarzają. Podobne kompromaty na mnie pewnie możecie znaleźć w moich odpowiedziach. Na pewno dałem się odpalić w dyskusji na wykopie, link macie w źródłach. Przyznaję, sam sobie zasłużyłem opisem. Powiedzmy sobie jeszcze, jak można było poprawić odpowiedź Kinocentryka. Zamiast pisać, nie będę oglądał tego materiału, bo już mnie po minucie totalnie odrzucił chłop robiący aferę o cyca iks de, można to było napisać w ten sposób. Dzięki za link, ale nie chcę oglądać tego materiału. Wytrzymałem minutę, bo autor odrzucił mnie wstępem. Leci na kontrowersji i od razu zaczyna gadać o biuście oraz orientacji, jakby to miało kluczowe znaczenie. Od razu mógł się skupić na tym, że serial jest niskiej jakości. Reprezentuję tutaj klasyczną grifterską postawę, którą staram się zwalczać. Nie mam ochoty na dyskusję z kimś takim. Ten komentarz byłby dużo lepszy. Nie byłby idealny, bo ja nie bez powodu dodaję podpisane sekcje do filmów, można pomijać pewne fragmenty. Poza tym przypominam, że Kinocentryk zapraszał do dyskusji, której tutaj unika i nie używa merytorycznych argumentów. Także Michale, jeżeli to oglądasz, to zapewniam, że nie taki straszny grifter, jak go malują. Polecam, żebyś obejrzał mój materiał o znaczeniu rasy i wyglądu postaci, bo wydaje mi się, że sensownie adresuje część problemów z woke, o których u siebie mówiłeś. Na koniec wątek griftersko-humorystyczny, który akurat ładnie wpisuje się w dyskusję o ideologii. Wyszedł Dragon Age Veilguard. Ja wczoraj na pik wrzucałem krótkie omówienie afery z powrotem do formy BioWare, więc tutaj ograniczę się do paru kontrowersyjnych scen i motywów. No ale najpierw kontekst, bo pewnie każdy tutaj jest graczem. Generalnie Dragon Age to dość kultowa seria er pe gów. Fani marudzą, że już druga odsłona szła w złym kierunku, ale Inkwizycja, czyli trójka, zbierała największe baty. Sporo się mówiło o odchodzeniu od klimatu i retkonowaniu serii. Nie ma się co dziwić, bo BioWare, czyli twórcy gry, dość ostro lecieli po bandzie w pierwszym Dragon Age'u. Mieliśmy w nim mnóstwo kontrowersyjnych motywów jak na dzisiejsze standardy.
W jednej misji, w której mówicie kobiecie, że jej mąż zginął, wasz kompan może strzelić tekst: Dobre wieści, jesteś teraz singielką. Społeczność krasnoludów była bardzo szowinistyczna. Do tego jeśli gracie kobietą, to wasz jeden towarzysz może zrobić wam pogadankę, że kobiety nie powinny być wojowniczkami. Do zakonu elitarnych wojowników dołączacie poprzez wypicie krwi demonów. Zrobienie tego jest bardzo niebezpieczne i wypicie może spowodować śmierć. Tu spoiler z pierwszej części. Przy waszym dołączaniu spośród trzech osób giną dwie osoby, jedna od wypicia krwi, a druga została zabita przez strażnika przeprowadzającego rytuał, bo drugi uczestnik odmówił wzięcia udziału w rytuale. No, nie jest lekko, panuje dość mroczny klimat. Tymczasem w Veilguardzie dostajemy sceny pisane na poziomie Gimbusa, który zakochał się w fantasy. Ja wczoraj oglądałem streama Krzysztofa M. Maja i dialogi są tak źle napisane, że to aż głowa boli. W hubie dostajemy lustro, w którym można odblokować opcję transseksualnej tożsamości płciowej. Jedna z towarzyszek otwiera rozmowę, ogłaszając, że zostaje niebinarna. W innej scenie druga postać myli zaimki, robi za to karne pompki. Dziwnym trafem reżyserką gry była Corinne Boucher, która określa się jako queer sexual gendermancer, co przełożyłbym na queer seksualną gendermantkę. <laughs> Nie mogę. Słuchajcie, nawet nie wiecie, jak ciężko było to przeczytać na poważnie. Jak ja bym to usłyszał od jakiegoś drwala Rembajło czy innego antywoke wojownika, to bym to uznał za fake newsa czy też prawicową satyrę kalifornijskiego game devu. Skomentowałbym to szerzej, ale w sumie nagrałem już materiał o produkcjach ideologicznych, nawet nie zdążył się dobrze zestarzeć, a można go już odgrzać. Natomiast podzielę się z wami czymś innym. Sytuację ideologiczną Veilguarda najlepiej podsumowała mi zaprzyjaźniona, nieheteroseksualna osoba, która kocha serię tych gier i chodzi na marsze równości. Proszę o wykreślenie mnie z L G B T, jak to ma tak kurwa wyglądać. Wydaje mi się, że chyba przyda nagrać się kontynuację materiału o rasach i wyglądzie postaci o tytule Czy płeć i orientacja postaci ma znaczenie. Dajcie znać, czy bylibyście tym zainteresowani. No a na dzisiaj to by było na tyle. Ja nazywam się Jakub Lipowski i jak zwykle życzę udanego dnia.